Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei, zaczynając od tego, że Maja Herman to psychiatrka i psychoterapeutka. Prowadzi profil na Instagramie, który obserwuje prawie czterdzieści tysięcy osób. W swoich postach często porusza różne kwestie dotyczące zdrowia psychicznego. Tym razem opublikowała jednak zdjęcie zadania, które jej syn miał wykonać na lekcji religii. Chłopiec chodził wówczas do pierwszej klasy szkoły podstawowej, a po otrzymaniu takiego polecenia więcej nie wrócił na katechezę. Na zamieszczonej przez Maję Herman ilustracji widać scenę ukrzyżowania z pustym miejscem na krzyżu. Dzieci miały pokolorować na fioletowo napis Wielki Piątek, wkleić naklejkę z Jezusem na krzyż oraz opowiedzieć, na czym polega proces ukrzyżowania. Mój syn pomalował napis na fioletowo, ale odmówił wklejenia Jezusa, bo powiedział, że nie ma zgody na to, by wieszać na krzyżu dobrych ludzi, a Jezus był dobry i on woli ukrzyżowania kogoś złego. Dlatego narysował creepera z Minecrafta. Dostał jedynkę od katechetki. Wyszedł z tej lekcji i przyszedł do domu i powiedział, że nie chce chodzić na te lekcje, gdzie każą ci dobrych ludzi wieszać. Ja się nie zgadzam. Aktualnie jest w szóstej klasie, nie wrócił nigdy na religię. Pytanie, czy szkoła to miejsce na, na, na religię, pozostawiam otwarte, napisała psychiatrka. Dla jasności, to jest informacja na podstawie posta na Facebooku opisującego coś, co wydarzyło się kilka lat temu. Dlatego ja się nie upieram, że to wydarzyło się dokładnie w taki sposób. Ale przynajmniej z mojego doświadczenia to jest obraz rzeczy, które jak najbardziej dzieją się na katechezach w polskiej szkole i <laughs> dlatego warto to sobie trochę omówić. To znaczy, no, gdy dziecko mówi, że ale Pan Jezus sobie na to nie zasłużył, bo zasadniczo to mówi, no to dobrze, to jest fantastycznie, to znaczy, że dziecko faktycznie świadomie podeszło do tematu, wyciągnęło jakiś właściwy wniosek z tego wszystkiego. O to właśnie w tym chodzi, że on sobie na to nie zasłużył, a i tak mu to zrobiliśmy. I katechetka mogłaby pociągnąć ten temat wraz z wyjaśnieniem, że to, że rysujemy, że tam naklejamy coś, to nie znaczy, że nam to się musi podobać, no ale tak się właśnie stało. I w ogóle, no to przecież elementem edukacji jest również obcowanie z negatywnymi bodźcami. Jeżeli komuś robi się przykro na myśl o tym, że Jezusa ukrzyżowano, to jest zupełnie właściwa reakcja. I to przecież otwiera w ogóle pole do wartościowych lekcji. Także popatrzcie, nawet historie, w których przechodzimy przez tak przerażające momenty, mogą dojść do najszczęśliwszego może, możliwego zakończenia, tak? Ale rzeczywistość jest taka, że w wielu przypadkach, nie we wszystkich, ale w wielu przypadkach katecheza w Polsce wygląda tak, że masz recytować formułki i nie zadawać pytań i broń Boże, żebyś nie miał własnej refleksji na temat wiary. Nie wpisałeś się w klucz, no to jedynka siadaj. I to jest tak naprawdę podejście, które no, też zdarza się szerzej w polskiej szkole. No, natomiast w kwestii samej katechezy ja myślę, że jest całkowicie realna możliwość, że gdyby przez te ostatnie trzydzieści lat w Polsce katechezy w szkole po prostu nie było, to istnieje szansa, że dziś nastawienie młodzieży do kościoła mogłoby być nawet lepsze, bo jest raczej kiepskie, tak? Ja to mówię z bólem, tak? Ale myślę, że można zaryzykować takie stwierdzenie, że katecheza w szkole w ujęciu systemowym nie tylko nie działa, ale może nawet działa w odwrotnym kierunku, niż by jej autorzy chcieli. A druga sprawa to jest taka, Druga sprawa to są rodzice kompletnie oderwani od rzeczywistości, tak? No bo szkoła zawaliła tutaj, tak? Katechetka zawaliła, ale co, matka nie mogła wytłumaczyć tego samego dziecku? Ja nie mówię, żeby go na siłę wciskać na tę religię, jak nie chce, ale to jest dość prosty koncept do wytłumaczenia, że możemy narysować, tam nakleić coś, o czym wiemy, że było to tragiczne. Ale są rodzice, ja nie mówię, czy tak było konkretnie w tym wypadku, ale ogólnie są rodzice, którzy zdają się wychodzić z założenia, że to szkoła jest od edukowania i oni sami już nic nie muszą dziecku dalej tłumaczyć. Oraz z własnego doświadczenia wiem, że są rodzice, którzy mają paniczną wręcz reakcję na poruszanie tematyki krzywdy i cierpienia, a już zwłaszcza na religii. Ja z pierwszej ręki znam takie przypadki, gdzie rodzice, wierzący rodzice, przychodzili do, do katechetki z prośbą, żeby nie mówiła ich dziecku, że Pan Jezus umarł na krzyżu, bo to jest bardzo przykre. No i wiecie, to co tutaj czytamy, to jest jakaś tam ciekawostka, ale mam wrażenie, że podobnych zdarzeń dzieje się w Polsce całkiem sporo, a chyba nie musiałoby się dziać, tak? I jak to dokładnie rozwiązać, jak podejść do tego problemu, to jest kolejny osobny temat, ale dobrze, że się w ogóle o tym mówi. Kolejno. Wybory zawsze budzą w Polakach wiele emocji. Nikt jednak nie spodziewał się tego, co wydarzyło się w Bartoszycach w województwie warmińsko-mazurskim. Kobieta pokłóciła się ze swoim partnerem o wyniki głosowania. W tej miejscowości odbędzie się druga tura, gdzie kandydat lokalnego komitetu zmierzy się z tym popieranym przez K O. Emocje sięgnęły zenitu i kobieta chwyciła za kość z garnka, w którym gotowała zupę. Zaatakowała swojego wybranka tak dotkliwie, że rana musiała zostać zszyta. Badania wykazały, że oboje byli pod wpływem alkoholu. Agresorka była już wcześniej zatrzymana za znęcanie się nad partnerem i teraz grozi jej nawet do siedmiu i pół roku pozbawienia wolności. Natomiast, co ciekawe, historia z Bartoszycy została szybko podchwycona przez media. Okoliczności ataku kością z zupy zostały też wyśmiane przez różne strony tworzące internetowe memy. Pojawił się materiał ten również we wtorkowym wydaniu serwisu informacyjnego z w T V N dwadzieścia cztery opisującym, z paskiem opisującym wyborcza kość niezgody. Zrelacjonował ją reporter Mariusz Sidorkiewicz, czym wyraźnie rozbawił Annę Seremak. Oczywiście wzbudziło to niemało negatywnych reakcji internautów, którzy uznali, że napady śmiechu w reakcji na informacje o przemocy domowej to nie jest jednak do końca fajna rzecz, nawet gdy ofiarą był mężczyzna. Całą sytuację też, cała ta sytuacja najwidoczniej rozbawiła też redakcję Gazety kropka p l, gdzie obok artykułu o reakcji w T V N dwadzieścia cztery pojawił się quiz, w którym zapytano o motywację kobiety atakującej partnera kością z zupy. Podano kilka wyśmiewających sytuacji odpowiedzi, na przykład takie jak marchew wyjęta z zupy jest za miękka, żeby kogoś nią zdzielić, albo nie miała pod ręką dorodnego pora. Sonda również spotkała się z dość krytycznym przyjęciem. Portalowi zarzucono wyśmiewanie się z przemocy domowej, którą ofiarami są mężczyźni. W czwartek redakcja przeprosiła za feralną ankietę. I wiecie, y, oczywiście, tam dziennikarka w T V N-ie nie śmiała się z samego faktu, że kobieta pobiła mężczyznę, tylko z tego, że zrobiła to kością, tak? No bo wiecie, kość niezgody, ha, ha, ha. I jasne, humor jest subiektywny, różnych ludzi róż-, śmieszą różne rzeczy, ale ja chciałbym zwrócić uwagę na jedną kwestię. Tutaj oczywiście internet sobie poburczał, tam Gazeta kropka p l przeprosiła i tak dalej, ale wyobraźcie sobie po prostu odwrotną sytuację. Mężczyzna atakuje żonę kością, tak że musi mieć ona założone szwy, Leci z tego materiał w T V N z hasłem Kości niezgody i prezenter dostaje na wizji napadu śmiechu, bo kością niezgody facet ranił żonę. Czy taki prezenter zostałby może następnego dnia wyrzucony z pracy? Czy każde medium w Polsce zrobiłoby może z tego aferę pod tytułem skandal w telewizji? Czy może politycy niektórych opcji natychmiast nie wskoczyliby na ten temat, że to jest objaw tego, jak w naszej kulturze znormalizowana jest przemoc wobec kobiet i tak dalej? Jak sądzicie? Bo tutaj po prostu internet sobie poburczał. I ktoś teraz może zakrzyknąć, Szymon, ale kobieta bijąca mężczyznę, a mężczyzna bijący kobietę to nie jest to samo. Słuszna uwaga. Choć może, wiecie, akurat nie w tym konkretnym wypadku, bo facet musiał mieć szwy zakładane, tak? Ale ogólnie to jest słuszna uwaga. No bo to jest różnica, czy mniejsza bije większego, czy większy bije mniejszą. I wystarczy wspomnieć, że pomimo iż według statystyk podobna ilość mężczyzn i kobiet pada ofiarą przemocy fizycznej ze strony partnerki, partnera, ale jednocześnie kobiety znacznie częściej doznają w wyniku tej przemocy poważnych obrażeń. Więc samo to, że przemoc wobec, kobiet wobec mężczyzn jest kulturowo postrzegana nieco bardziej pobłażliwie, jest nawet zrozumiałe. W sensie wiemy, dlaczego tak się dzieje, już abstrahując od tego, czy to dobrze, czy źle. No tylko że przecież dzisiaj niezwykle popularne jest rozciąganie idei równouprawnienia nie tylko na warstwę prawną, ale również na warstwę kulturowych norm i oczekiwań wobec ludzi. I na przykład często uważa się, że nawet jeżeli w ujęciu statystycznym kobiety częściej są takie, a mężczyźni częściej są tacy, to nie powinniśmy się takimi założeniami kierować i co, co więcej, powinniśmy zwalczać, oburzać się o wszelkie przejawy takich postaw publicznie. Tylko że jeśli ktoś tak uważa, to absolutnie nie może akceptować takiego zachowania w telewizji, jakie widzieliśmy. Znaczy może, ale wtedy będzie hipokrytą, tak? Dlatego kiedy na przykład, wiecie, Maja Staśko oburza się o zachowanie tej prezenterki, to okej, to jest konsekwentna postawa, dobrze. Ale kiedy cała reszta ludzi, którzy na co dzień są tak strasznie zatroskani o równe traktowanie, teraz albo siedzi cicho, albo wręcz wyjaśnia, że to było zupełnie co innego, bo przecież są różnice między płciami, to już abstrahując od tego, czy równe traktowanie w ogóle to jest dobry pomysł, czy nie, to może po prostu warto zadawać właśnie pytania, czy takim ludziom w ogóle chodzi naprawdę o to równe traktowanie. Bo gdyby na przykład Ministerstwo Równości istniało po to, żeby była równość, no to to jest jeden właśnie z takich przykładów, w których minister równości ma okazję do medialnego zajęcia stanowiska, wypowiedzenia się, tak? No ale przypominam, że celem Ministerstwa Równości, broń Boże, wcale nie jest równość, tylko coś zupełnie innego. Kolejno. Amerykański gigant Meta zapowiedział, że w ramach walki z dezinformacją w mediach społecznościowych od maja będzie umieszczał specjalne oznaczenia przy treściach generowanych przez sztuczną inteligencję. Planujemy rozpocząć proces oznaczenia treści generowanych przez A I w maju tego roku, poinformowała Monika Bickert, wicedyrektorka odpowiedzialna za politykę treści na platformach społecznościowych należących do konglomeratu Meta, czyli Facebook, Instagram i Threads. Bickert poinformowała, że treści będą oznaczane dopiskiem Made with A I. Nowa poli-, nowa polityka Mety ma być stosowana przy każdym rodzaju treści, niezależnie czy jest to dźwięk, wideo czy obraz.
Wygenerowane przez A I. Filtrowanie jest lepsze niż nic, ale na pewno będą dziury w tej siatce, komentuje dla agencji A F P dyrektor do spraw A I w konsultingu OnePoint Nicolas Godmet. Ekspert podał przykład stron, które korzystają z publicznie dostępnych źródeł i nie mają dostępu do takich oznaczeń jak mety, jak Meta przy tworzeniu treści. Specjalista zaznaczył, że mimo wszystko większość platform generujących treści przy użyciu sztucznej inteligencji używa tego typu technologii, czyli będzie to mniej więcej skuteczne. Korporacja Meta zadeklarowała, że nadal będzie usuwać wszelkiego rodzaju treści, które ingerują w procesy wyborcze, są oznakami nękania, molestowania w sieci bądź innymi przypadkami łamania polityki użytkowników firmy. I dobrze, no w sensie fantastycznie, tak? Jak być może kojarzycie, ja tutaj sugerowałem no, dokładnie tego typu rozwiązanie, tak? Że, że, że byłoby to dobre, wielokrotnie już o tym mówiłem. I oczywiście, że to nie będzie w stu procentach skuteczne, bo nic nie jest, ale to jest krok w dobrą stronę, bo znaczy ja nie widzę żadnych ewidentnych szkód, które mogłyby z takiego, z takich oznaczeń płynąć, bo to nadal oczywiście można tworzyć w granicach rozsądku wszystkie dowolne treści, robić co kto ma ochotę, tylko niech będą oznaczone czym są, tak? A jest, myślę, że dużo punktów, gdzie potencjalnie ta, to rozwiązanie może pomóc w rozprzestrzenianiu się fejków i tak dalej. Następnie ciekawostka. Richard Dawkins, jeden z najsłynniejszych ateistów świata, zadeklarował się jako kulturowy chrześcijanin. Dodał, że gdyby musiał wybrać między chrześcijaństwem a islamem, za każdym razem wybrałby to pierwsze. Autor książki Bóg urojony, bestsellerowej pozycji z dwa tysiące szóstego, w której Dawkins twierdził, że Bóg nie istnieje, przytoczył, poczynił swoje uwagi w rozmowie z Rachel Johnson dla radia L B C brytyjskiego. Tematem dyskusji był fakt, że w tym roku na Oxford Street w Londynie obchodzono muzułmański Ramadan zamiast święta Wielkanocy. Dawkins powiedział, że jest przekonany, iż kulturowo jesteśmy krajem chrześcijańskim. Dalej nazwał siebie kulturowym chrześcijaninem. Nie jestem osobą wierzącą, ale istnieje różnica między byciem wierzącym chrześcijaninem a chrześcijaninem kulturowym. Uwielbiam hymny i kolendy, w chrześcijańskim etosie czuję się jak w domu, powiedział. Dawkins powiedział także, że spadek frekwencji w kościołach w połączeniu z planami budowy około sześciu tysięcy nowych me- meczetów w Wielkiej Brytanii stanowi dla kraju duży problem. Gdybym miał wybierać między chrześcijaństwem a islamem, za każdym razem wybrałbym chrześcijaństwo. Wydaje mi się, że jest to zasadniczo przyzwoita religia, w przeciwieństwie do islamu, który taki nie jest, powiedział Richard Dawkins. I dla jasności, ten news, mam wrażenie, że w niektórych bańkach był przedstawiany jako coś nowego, jakby Richard Dawkins zmienił zdanie czy coś, ale nie. Dawkins określał siebie jako chrześcijanina kulturowego już w swoich książkach wiele, wiele, wiele lat temu. Samo to nie jest nowością. Natomiast ja bym chciał zwrócić uwagę, że jego martwi spadek frekwencji w kościołach przy budowaniu sześciu tysięcy meczetów nowych w Wielkiej Brytanii, co jest już trochę ciekawe, bo przecież spadek frekwencji w kościołach, odchodzenie ludzi od chrześcijaństwa, to jest przecież to coś, o co on walczy <laughs> prawie całe swoje życie. Przecież Richard Dawkins bardzo chciał, żeby spadała frekwencja w kościołach, tylko teraz się okazuje, że on nie chciał, żeby cokolwiek innego przychodziło na to miejsce.
Bo wszystko, co przychodzi na to miejsce, okazuje się jeszcze mniej mu podobać, tak? Bo jak przychodzi islam, to już nie jest fajnie. Jak przychodzą ludzie, którzy mówią, że nie da się stwierdzić, ile jest płci, to Dawkins łapie się za głowę i krzyczy na mediach społecznościowych, bo jest biolo- biologiem i wie, że to są bzdury. Jak przychodzą ludzie, którzy chcą prawnie karać za obrazę czyichś uczuć, to Dawkins też jest niezadowolony, bo jego zaczynają karać, tak? Bo on nigdy sam się w język nie gryzł przecież, tak? Mam wrażenie, że jemu się chyba wydawało, że wraz ze spadkiem popularności tradycyjnej religii to miejsce wyznacznika wartości w kulturze pozostanie puste. Jemu, nie wiem, być może się zdawało, że wszyscy nagle zostaną oświeconymi filozofami, a jakoś tak się nie dzieje. Jakoś tak się wydarza, że gdy ludzie są wyciągani z jednego systemu wartości, to na oślep łapią pierwszy, lepszy, inny, byle tylko czegoś się trzymać. I, a ludzie, którzy tak strasznie narzekali, że ten stary system filozoficzny nie był do końca racjonalny, bo nie był, to teraz rwą włosy z głowy, że te wszystkie kolejne pomysły w tym, na tym polu są jeszcze mniej racjonalne. I to jest takie pytanie, od którego ja regularnie zadaję, zachęcam po prostu do zastanawiania się z waszej własnej obserwacji. Waszym zdaniem wraz ze spadkiem religijności w ostatnich kilkunastu latach ogólnie społeczeństwo staje się bardziej, coraz bardziej racjonalne, jak obiecywano, że będzie, czy może jednak coraz mniej? Jak sądzicie? Następnie. Choć w tym kraju nie kończą się sukcesem żadne większe projekty infrastrukturalne, Polska buduje nowe gigalotnisko. To wypowiedzenie wojny niemieckiemu przemysłowi lotniczemu, który już cierpi z powodu wysokich podatków ekologicznych, pisze Philipp Fritz, korespondent zagraniczny niemieckiego dziennika Die Welt. Korespondent Die Welt w Warszawie obawia się o przyszłość niemieckich portów lotniczych, jeśli powstanie C P K. Pisze o tym w czwartkowej publikacji Polskie wypowiedzenie wojny i pogłoski o niemieckiej ingerencji. Jednocześnie dziennik zwraca uwagę, że nadal nie zapadły ostateczne decyzje dotyczące C P K. Jego słowa, ostatnie słowa, ostatniego słowa nie powiedział w tej sprawie jeszcze Donald Tusk. Z kolei pełnomocnik rządu do spraw C P K Maciej Lasek nie miał, miał nie odpowiedzieć na prośbę o wywiad. Autor podkreślił, że niemiecka opinia publiczna nadal nie zna projektu inwestycji, które będzie miało ogromny wpływ na niemieckie lotniska. C P K ma wypełnić lukę w Europie Środkowo-Wschodniej, gdyż w tej części kontynentu nie ma lotniska na skalę Frankfurtu czy Paryża. Pisze Deutsche Welle, które cytuje materiał z Die Welt. Autor ocenił, że powstanie C P K spowoduje, że Polacy oraz Czesi nie będą już podróżować do Berlina. Polska szykuje się do wywarcia presji na bran- branżę lotniczą w Niemczech, ocenił Fritz, cytowany przez Deutsche Welle. Presja może być dotkliwa, gdyż w niemiecki transport uderzają coraz wyższe opłaty środowiskowe oraz lotnicze. Do artykułu odniósł się w serwisie X były prezes C P K Mikołaj Wild, którego odwołano w styczniu. We wpisie nawiązał do Michaela O'Leary, szefa Ryanaira, który publicznie krytykuje C P K i uważa, że Polska powinna zrezygnować z realizacji tej inwestycji. Wiecie, kiedy ja kilka razy wspominałem, że największy problem z C P K to będą mieli Niemcy, to gdzieś tam się przewijały takie komentarze, Szymon, znowu gdzieś tam siejesz defetyzm. A jednak I ja raz jeszcze powtórzę, mam nadzieję, że nikt w polskim naszym kochanym rządzie na poważnie nie bierze pod uwagę opinii Niemców co do tego, czy robić w Polsce wielkie projekty infrastrukturalne, czy nie. Bo jeżeli ktoś chciałby przedstawić argumentację C P K mimo wszystko się Polsce naprawdę nie opłaca, no to śmiało, ale z tego, co ja mniej więcej się orientuję, to taka argumentacja jest raczej słaba, nie licząc być może tego, że obecny rząd wolałby przeznaczyć te naprawdę spore pieniądze na rzeczy, które bardziej przemówią konkretnie do jego odbiorców, wyborców, ale to chyba nie jest dobry argument, gdy mówimy o ogromnych, strategicznie ważnych, ustawiających Polskę na najbliższe dziesięciolecia projektach. Bo jeżeli to się skończy tak, że ten projekt naprawdę zostanie wstrzymany, no to wiecie, ja chciałem powiedzieć, że to będzie wielkie rozczarowanie postawą tego rządu, ale może to też będzie oznaczać, że myśmy się po prostu naiwnie łudzili, że niektórzy ludzie potrafią wy- wyciągać wnioski z rzeczywistości, a jednak nie bardzo to wychodzi. Kolejno. Jak zapewne wszyscy wiecie, w nocy z soboty na niedzielę w kierunku Izraela z terytorium Iranu wystrzelono dziesiątki dronów i rakiety manewrujące. Informację potwierdziła izraelska armia. Irańska telewizja przekazała informację o olbrzymim ataku powietrznym. Izrael jest w stanie podwyższonej gotowości i spodziewał się ataku odwetowego z Iranu za przeprowadzony w ubiegłym tygodniu ostrzał z powietrza, w którym w Syrii zginęło dwóch irańskich generałów. Iran oskarżył o ten atak Izrael. W środę najwyższy przywódca Iranu zapowiedział, że Izrael musi zostać i zostanie ukarany. W ten sposób odniósł się właśnie do tych wydarzeń z pierwszego kwietnia, gdy siły izraelskie ostrzelały placówkę dyplomatyczną w Damaszku, zabijając siedmiu członków irańskiego Korpusu Strażników Rewolucji. Większość irańskich pocisków i dronów, ponad trzysta sztuk, została przechwycona przez obronę przeciwlotniczą, ale jeden z ataków ranił w Izraelu siedmioletnią dziewczynkę, a inny lekko uszkodził bazę wojskową, ogłosił w nocy z soboty na niedzielę rzecznik izraelskiej armii Daniel Hagari. Sprawę można uznać za zakończoną, oświadczyło stałe przedstawicielstwo Iranu przy O N Z. Jeżeli jednak reżim izraelski popełni kolejny błąd, reakcje Iranu będzie, będą znacznie surowsze. Jest to konflikt pomiędzy Iranem a podłym reżimem izraelskim, od którego U S A muszą trzymać się z daleka, dodała irańska misja. Stany Zjednoczone pomogły Izraelowi zestrzelić niemal wszystkie drony i rakiety, zaś Izrael wysłał jasny sygnał swoim wrogom, że nie są w stanie zagrozić jego bezpieczeństwu, powiedział w oświadczeniu prezydent U S A Joe Biden po rozmowie z premierem Izraela Benjaminem Netanyahu. Biden zapowiedział, że w poniedziałek zwoła spotkanie przywódców G siedem, aby skoordynować zjednoczoną reakcję dyplomatyczną na atak Iranu. Atak potępiło większość M S Z krajów zachodnich, w tym Polska. Do deeskalacji wzywają także Chiny w obawie przed skokowymi cenami cen surowców energetycznych. Głos w sprawie zabrał także premier Tusk. Sytuacja na Bliskim Wschodzie nie stanowi w tej chwili bezpośredniego zagrożenia dla Polski, ale świat staje na krawędzi. Dlatego polskie państwo musi być silne, społeczeństwo solidarne, armia dobrze przygotowana, a pozycja międzynarodowa stabilna. Bezpieczeństwo najważniejsze. To znaczy tak, zła wiadomość jest taka, że gdyby Izrael po prostu odpowiedział w tym momencie ogniem na Iran i zbombardował Iran na przykład, to prawdopodobnie moglibyśmy mieć nawet trzecią wojnę światową. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że raczej nic takiego się nie wydarzy. Izrael tego raczej nie zrobi, bo jak się spojrzy właśnie na te najnowsze komunikaty, to zarówno Iran mówi po tym ataku, że osiągnęliśmy swoje cele i uznaje sytuację za, za zamkniętą, a Izrael deklaruje, że będzie odpowiedź, ale tej odpowiedzi dokonamy w stosownym czasie.
Czyli sytuacja jest taka, że Iran oczywiście tam musiał jakoś odpowiedzieć na to zabicie swoich generałów, ale nie chciał chyba odpowiadać za bardzo, żeby się to nie wyeskalowało, a przynajmniej nie na ten moment. I wygląda na to też, że Izrael wie, czym by się skończyła ichniejsza eskalacja i chyba woli tego uniknąć. Na szczęście. Kolejno. Zapadł wyrok w sprawie dwudziestosześciolatki z Tarnowskich Gór, która w mailach do Śląskiej Nowej Lewicy napisała, że Wacław Kroczek ma skłonności pedofilskie. Sąd uznał ją za winną pomówienia <clears throat> i nakazał przeproszenie pokrzywdzonego. Wyrok jest prawomocny. Wacław Kroczek zapowiada, że w tej sprawie przed sądem staną kolejne osoby. Jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dwudziestosześciolatka z Tarnowskich Gór napisała e-maile na adres lokalnej Lewicy. Wacław Kroczek mówi, że o ich treści dowiedział się w październiku dwudziestego drugiego roku. W biurze posła Marka Balta w Tarnowskich Górach. Nie wiedział, kto jest autorem maila. Nie chciano mu ich udostępnić. Natomiast maile odczytano około dwudziestu osobom Śląskiej Rady Wojewódzkiej Nowej Lewicy. Opowiada Jan Miodek, który wspierał Wacława Kroczka od strony prawnej. To była intryga polityczna, on był bliski załamania, dodaje. Treści te doprowadziły do mojego skreślenia z listy Nowej Lewicy do Sejmu w wyborach parlamentarnych, które odbyły, odbyły się piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego, uważa Wacław Kroczek. Próbował wyjaśnić kwestię maili w strukturach ugrupowania, ale ponieważ poczuł się zbyty, ostatecznie wystąpił z Nowej Lewicy. Wcześniej Wacław Kroczek skierował doniesienie do prokuratury. W trakcie postępowania wyjaśniono, kto napisał maile. Okazało się, że była to dwudziestosześciolatka z Tarnowskich Gór. Zapadł wyrok, którego prawomocny odpis Wacław Kroczek otrzymał w ostatnich dniach marca. Sąd rejonowy uznał dwudziestosześciolatkę winną pomówienia, co mogło poniżyć go w opinii publicznej oraz narazić na utratę zaufania niezbędnego do wykonywania zawodu oraz pełnienia funkcji. Kobieta została skazana na miesiąc ograniczenia wolności polegający na wykonywaniu nieodpłatnej pracy na cele społeczne w wymiarze dwudziestu godzin. Sąd zobowiązał skazaną do przeproszenia Wacława Jana Kroczka za głoszenie nieprawdziwych i pomawiających go treści dotyczących jego cech osobistych i zachowania. Na tym sprawa się nie kończy. Wacław Kroczek i Jan Miodek mówią o pociągnięciu do odpowiedzialności osoby, a być może i osób, które zgodnie z zeznaniami dwudziestosześciolatki skłoniły ją do napisania pomówień. I to wydarzenie jest o tyle ciekawe, że zwróćcie, iż kilkoma mailami udało się zniszczyć polityka niskiego szczebla Nowej Lewicy. A karą za to już po wyroku sądu jest dwadzieścia godzin prac społecznych? Waszym zdaniem to jest duży koszt? dwadzieścia godzin roboty, żeby wywalić człowieka z wyścigu do polityki? Mi się zdaje, że to niezbyt duży koszt. I teraz jestem po prostu ciekaw, czy na przykład kilkudziesięcioma takimi mailami dałoby się kompletnie sparaliżować start Nowej Lewicy w jakichś przyszłych wyborach? Jak sądzicie? Bo jeśli tak, to winnym tego jest nikt inny jak atmosfera panująca w środowisku, w którym najwięcej punktów dostaje się za wynajdywanie złych ludzi we własnej grupie. I oczywiście, że ludzie tylko czekają na nadużycie takiej atmosfery i tyle.
Kolejno. P K B per capita w Polsce, liczony według parytetu siły nabywczej, osiągnie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć procent średniej unijnej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wobec niecałych osiemdziesięciu procent osiągniętych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, szacuje Credit Agricole Bank Polska. Polska, wstępując do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym, notowała P K B per capita liczone według parytetu siły nabywczej na poziomie pięćdziesiąt jeden procent średniej unijnej, trzy, trzeci najniższy wynik w całej ówczesnej Unii. Przypomniano, że w dwa tysiące szesnastym Polska wyprzedziła Grecję pod względem P K B per capita, w dwa tysiące osiemnastym Słowację, w dwa tysiące dwudziestym Portugalię, przy czym Portugalia wyprzedziła Polskę ponownie w dwa tysiące dwudziestym trzecim oraz Węgry, osiągając w dwa tysiące dwudziestym trzecim niemal osiemdziesiąt procent średniej unijnej. Wynika to z tego, że polska gospodarka była relatywnie odporna na szoki, jakie, takie jak światowy kryzys finansowy, kryzys zadłużenia w Unii, czy też kryzys związany z pandemią. Odporność tę rozumiemy nie tylko jako mniejszą skalę spadku aktywności gospodarczej, ale też relatywnie szybkie na tle innych gospodarek przechodzenie do fazy ożywienia, napisał bank. No i fajnie, lepiej późno niż później, tak? Ale też warto powiedzieć, że jeśli obserwujecie zagraniczne media, to Polska często, dość mam wrażenie, pojawia się jako przykład absolutnie fenomenalnego skoku gospodarczego przez ostatnie trzydzieści lat. Dlatego wiecie, no jasne, narzekajmy na to, co nam nie idzie obecnie w Polsce, ale też warto docenić, że zrobiliśmy ogromny postęp na tym polu. I mimo wszystko jest po prostu coraz lepiej. I nawet takie głosy, że oj tam, oj tam doganiamy Unię, bo cała Unia wolniej się rozwija albo wręcz się cofa. Okej, ale to też jest pozytyw. Skoro mamy teraz takie warunki, że kraje rozwinięte mają problemy, a nas te problemy dotykają w mniejszym stopniu, to to też jest dobrze. No i to tyle. Tradycyjnie tego typu koszulki z uwspółcześnionymi wersjami dzieł sztuki znajdziecie w sklepie zależy kropka p l, tak samo jak książkę Wojna Idei, myśl po swojemu. Link do bonusowej części prasówki jak zawsze znajdziecie poniżej. I do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.